Witam Was, zapraszam na rozkład dla barana na marzec o miłości, związkach, relacjach. E, jakie tutaj energie na ten najbliższy czas? Hmm, pamiętajcie, rozkład ogólny, nie dla wszystkich, nie ma takiej możliwości. To będzie dla niektórych z Was i bierzecie tylko, jeśli z Wami rezonuje, jeśli czujecie, że to jest Wasze, nic na siłę. Ale taki wycofany pan, nie może puścić, nie wie jak puścić, nie może sobie z czymś poradzić. Bardzo taka em, emocjonalna sytuacja, zagubiony człowiek, który e, chciałby, ale nie może, chciałby, ale nie wie jak coś, jakby coś w sobie mm, przerabia tak e, głęboko bardzo, bo, bo tutaj jest taka bliskość, są, jest taka głęboka więź emocjonalna, albo to wy macie taką sytuację z kimś, bo to jest bardzo ważna osoba, tutaj są mm, takie całe e, pokłady e, uczuć, emocji, albo dopiero takiego kogoś spotkacie, więc weźcie to, jak dla Was będzie pasowało, ale silna energia niezdecydowania. Nie wiem, co zrobić, nie wiem, jak zrobić, nie potrafię za bardzo odnaleźć się w tej sytuacji, a jest miłość, a jest czułość, a jest bardzo dużo uczuć i takie huśtawki emocjonalne i eh, nie mogę, nie wiem, jak mam się z czymś zachować, jaki mam wykonać ruch, e, jak tutaj bardzo e, kogoś tak przy, przykleja, przyczepia się tak emocjonalnie, przywiązuje się do tej drugiej osoby i e, fajne to są te energie, ale mm, jest w tym jakieś zagubienie, bo tak, możecie dostać zaproszenie na randkę na przykład od takiego człowieka. Może być bardzo, bardzo przemiła, bardzo fajna oferta. Może ktoś Wam zaproponować związek, relację. E, pospotykajmy się, zróbmy coś fajnego, bo to takie, no tak mi się podobasz i tak ja coś do Ciebie czuję. Tu bardzo szybko pojawiają się uczucia. Jest ich dużo.
Ale jakiś jestem taki, taki trochę smutny, trochę jakiś taki wyciszony. Jest tu jakaś cisza, e, takie zamknięcie w sobie, przeżywanie mm, tej sytuacji bardzo dogłębnie, ale nie wiem, mm, nie wiem w zasadzie, jak to wszystko mam zrobić, bo wyzwaniem jest tutaj, żeby sobie właśnie poradzić, żeby potrafić się w tym odnaleźć, żeby ogarnąć, bo, bo tu jest jakiś tak, taki natłok czegoś, czegoś jest trochę za dużo, za dużo e, ludzi, sytuacja jakaś taka może trochę mm, skomplikowana, bo, bo jakoś tak dużo się dzieje, szybko się dzieje albo dotyczy e, większej ilości osób wokół mnie i tak nie wiem za bardzo, jak się zachować. Mogą tutaj się z tym wiązać jakieś kwestie materialne, takie bytowe, co też e, utrudnia mi wyruszenie gdzieś. A ja tak bardzo chcę wyruszyć. Macie niesamowitą bliskość, kontakt, energetyczne połączenie z drugim człowiekiem. Tak silne, tak duchowe, tak bardzo... Mm, tak bar- tak, takie inne, to takie jest jakby, mm, no ktoś by z boku popatrzył, no nie, no zwariowała. Ale ty będziesz wiedziała i on będzie wiedział, że to jest coś szczególnego, że to jest wasze. To jest bardzo głęboka relacja, w której ktoś nie wie, jak się zachować. O, tu jest jakieś ryzyko, jest jakaś mm, może takie wyzwanie i nie do końca mam siły, aby temu sprostać. Ale ja wezmę jedną kartę od aniołów. Co anioły chcą powiedzieć? Coś, co, co by chciały powiedzieć odnośnie tej sytuacji. Tak. To jest dla Was informacja jakaś. Jeśli masz jakiś dylemat, jeśli o czymś myślisz, jeśli czegoś nie jesteś pewien, tak. Takie mocne tak. Taka jakaś tu jest dobra energia, jakiś taki spokój, taki jakiś balans. Tu jest taka anielica, ona jakby coś równoważy. Ona, ona mówi, że tak, to jest ta, ta droga, to jest ten moment, to jest ten czas, że możesz znaleźć to, ten spokój, tą harmonię, tą osobę, coś, czego szukasz, coś jest na tak tutaj dla Was, więc weźcie to jak najlepiej Wam będzie służyło, żeby zrozumieć tą sytuację, w której się znajdujecie. Być może to ten ktoś, kto ma Brak odwagi jeszcze w tym momencie, żeby wykonać jakiś ruch, albo tak potrzebuje jakiegoś bodźca, albo po prostu czasu. Tutaj e, czas jakby też może zrobić swoje, bo więź jest niesamowita. To są bardzo ważne e, osoby dla siebie, także szczególna relacja, szczególna znajomość. Jeśli nie, nie spotkaliście tego kogoś, to jest gdzieś tuż, tuż taka znajomość. Dziękuję, do usłyszenia.